Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie. Po kilkudniowej przerwie powiem wam, że to były bardzo intensywne dni. Kilka bardzo intensywnych dni. W międzyczasie był jednodniowy, półdniowy odpoczynek w Stegnie. Powiem wam tak, jeżeli ktoś się wybiera do naszych północnych województw, bynajmniej tutaj województwo pomorskie, albo będzie uciekał na Warmię, omijać autostradę, moi drodzy. W tamtą stronę leciałem rano, dwieście kilometrów, dwie godziny. Fajnie pykło po godzinie szóstej. Z powrotem, moi drodzy, trzy i pół godziny w korku. Ten idiota, za przeproszeniem, który wymyślił remont autostrady latem w okresie wakacyjnym, to ręce opadają. I najlepsze jest to, że ja już jechałem około miesiąca temu, w majówkę, o, dokładnie, czyli prawie dwa miesiące, z dzieckiem do zoo, to już były te ograniczenia. Więc przez dwa miesiące tam nic nie widać, żeby coś się działo. Więc jeżeli możecie, to omijajcie. Tylko też trzeba uważać i omijać w Świeciu, jeżeli dobrze kojarzę. Tam też na dziewięćdziesiątce jedynce jest objazd, bo remontują jakiś most. Więc jak coś, to trzeba się uzbroić w cierpliwość, jakiś stoperanik, meliska, coś. Druga rzecz, moi drodzy, to praca, praca. Jest sezon, u nas już jęczmienia poleciały zimowe, więc troszeczkę tam już ludzie pomłocili. Za chwilę rzepak będzie i to podejrzewam, że może nawet jeszcze w tym tygodniu, jak nie będzie padało. Ale to szczególnie ten, na, na, na piachach, nie piachach, gdzieś, gdzie robak został się, nie zadziałał oprysk, no to tutaj trzeba też na to mieć poprawkę. I natłok klientów, moi drodzy. Paczki jako paczki, wysyłki się nie zwiększyły, ale natłok klientów na sklepie jest. I powiem wam szczerze, tak z roku na rok powiem, że Nie chciałbym tutaj nikogo obrazić, żeby żaden z klientów też nie poczuł się e, obrażony, że urażony, że ja coś tutaj w tym temacie próbuję. Ale widzę, że społeczeństwo z roku na rok robi się coraz bardziej wymagające. Klienci co do części też wymagający, tylko że z drugiej strony klienci nie mają zielonego pojęcia o częściach, nie wiedzą, co potrzeba, nie wiedzą, co chcą, co chcą kupić, nie potrafią wytłumaczyć, co chcą kupić, a mamy telefony, nie wiem, jakieś aparaty, można porobić zdjęcia, katalogi. I powiem wam szczerze, mimo tego, że ktoś ma kombajn, ma traktor, ale wydać trzydzieści złotych, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści złotych na katalog do niego, już nie. I uwierzcie mi, że dochodzi niepotrzebnych spięć, do pod-, niepotrzebnego podniesienia ciśnienia i sobie, i klientowi, bo tłumaczymy klientowi, że gdzieś tam w kombajnie na żmijce nie ma łożyska, a on będzie się upierał, że łożysko jest, a tam jest tulejka. I powiem wam szczerze, że jest takich sytuacji naprawdę bardzo, bardzo wiele, sty-, stykowych, zapalnych i najlepsze teksty, jak nie będzie pasować, to oddam. Eee, nie pytanie typu, czy ja mógłbym oddać, tylko jak nie będzie pasować, to ja oddam. Eee, przepraszam, ale jeżeli tobie się nie chce wymontować, jeżeli tobie się nie chce przywieźć na wzór, to czemu nam ma się chcieć później zrobić korektę? To, co już mówiłem nieraz. Więc tutaj jest ten natłok. Pracujemy już, właśnie muszę jeszcze na fejsie wrzucić informację. Pracujemy już od ósmej do siedemnastej, więc jeżeli ktoś potrzebuje, zapraszam do kontaktu, bo tylko dwa miesiące tak będziemy pracować. Do siedemnastej. Wiadomo, w żniwa będziemy pracować dłużej, ale chwilowo tylko i wyłącznie, moi drodzy, pracujemy do siedemnastej. Niedługo pewnie jakaś tam osiemnasta, w żniwa na pewno do dwudziestej. Klas tam też się ruszył, ale szału jakoś tam nie ma. Ja też nie mam jakichś większych ilości do tego części, bo to nie jest bizon, że przez trzydzieści lat tłukli jedno i to samo. W klasie troszeczkę jest, co model, to jest inaczej. A dzisiaj, moi drodzy, chciałem z wami porozmawiać o bizonie. Taki dłuższy wstęp zrobiłem, ale dłużej mi nie było. Mamy tutaj czujnik. Taki mały czujniczek, moi drodzy.
Jeżeli czujniki, to już kiedyś wam mówiłem, to tylko renomowanych firm Siemena, moi drodzy, Siemena. To jest klasa sama w sobie. Tu mamy czujniczek, mamy oczywiście też instrukcję i instrukcję, nie, kartę gwarancyjną. dwanaście miesięcy od daty zakupu, nie później niż dwadzieścia cztery miesiące od daty produkcji. Siemena spółdzielnia zobowiązuje się w terminie dwóch tygodni naprawić lub wymienić go na wolny od wad. Wymiana gwarancyjna obejmuje tylko wady powstałe w trakcie normalnego użytkowania. Wyłącznik wskaźnika ciśnienia oleju pięćset trzy kropka dziesięć kropka zero zero. O, tak to wygląda. Pakowacz, ilość sztuk. Zakład, Spółdzielnia Zakład Pracy Chronionej, Radzyń Podlaski. Moi drodzy, porozmawiamy sobie o tym, ponieważ jest to czujniczek, który kosztuje około trzydziestu trzydziestu paru złotych do czterdziestu. To jest czujnik na kontrolkę. W przypadku spadku ciśnienia zapala się kontrolka. Drugim zabezpieczeniem w Bizonie, w tych nowszych Bizonach oczywiście, jest prądniczka. Jest prądniczka do ciśnienia oleju na zegarze. Ta prądniczka, moi drodzy, występuje w dwóch rodzajach. Więc teraz wszyscy ci znawcy, którzy przychodzą, że oni chcą prądniczkę i jak kupię i nie będzie pasować, to oddam. Tu nie ma tyle, że ona nie będzie pasować, bo ona pasować będzie, bo jedna i druga ma gwint dwanaście razy półtora. Ale rzeczy elektryczne, elektroniczne nie podlegają zwrotowi. Dlaczego nie podlegają zwrotowi? Ponieważ my jako sprzedawcy na miejscu nie jesteśmy w stanie sprawdzić, czy ona jest sprawna. Po oddaniu oczywiście przez klienta. Tutaj nie mamy pojęć, bo zaraz coś się tam napisze, że on ma prawo oddać, ratatatatata, inne rzeczy. Nawet przy zakupie przez Allegro, czyli poza siedzibą firmy, też takie prawo istnieje, że dany przedmiot elektryczny nie musi być przyjęty, ponieważ, jak powiedziałem, nie mamy możliwości fizycznej sprawdzenia go, czy klient go nie zakładał, albo go nie spalił. E, kolejna rzecz, że często widać, że była pozakładana wsuwka i Ślady montażu. Tu jeszcze idzie to umyć, wyczyścić, ale jak się puknie, to wychodzi olej, a dwa, często na końcówce elektrycznej widać ślad po wsuwce. Następna rzecz, moi drodzy, to tak. Dlaczego mówię o zwrotach? Ponieważ ta prądniczka występuje w dwóch rodzajach i musi się zegrać z zegarem. Występuje z końcówką zero zero trzy, to jest Made in Hungary, K M G Y, najlepsze, moi drodzy, najlepsze chyba na świecie, jak, no, bynajmniej według mojego uznania. Od zera do sześciu barów, czuj-, czujniki ciśnienia oleju, wskaźniki ciśnienia oleju. A drugi ma numer, moi drodzy, trzynaście. To już K G, K M G Y wpadło na ten pomysł, że ten numer jest ukrócony i jest końcówka trzynaście. zero zero trzy i zero trzynaście. E, czym to ogólnie się różni? Nie mam zielonego pojęcia, ale na pewno musi się różnić, skoro są dwa rodzaje. Na pewno też różnica jest pomiędzy, e, zegarami, no bo gdzieś jednak to musi gdzieś ta odmiana jak najbardziej tę różnicę wskazywać. Zegar najprawdopodobniej też ma tę końcówkę, chociaż ja zegara nie mam na miejscu. E, jakoś nie ma zainteresowania tymi zegarami. Najbardziej, najczęściej siadają te busole. Przeważnie, moi drodzy, gdzieś tam opiłek wpadnie i przestaje to działać. Ale ta busolka na dzień dzisiejszy kosztuje około sto trzydzieści do stu czterdziestu złotych. I wielu klientów tą busolkę wyrzuca, bo w podobnych pieniądzach można kupić zegar. I już Wam zaraz wszystko tu opowiem, z czym to się je i jak to wymienić. Więc jeszcze raz Wam powtarzam, zegar zero zero trzy i zero trzynaście. I przed zakupem trzeba wleść do kombajnu, wykręcić prądniczkę z silnika i albo numer spisać, nie kupować na pałę. Bo oczywiście później są starzy klienci starej daty, którzy twierdzą, że oni mają prawo oddać. No niestety. Tak to później działa.
Tu mamy otworek, który nam podaje olej. W środku, z tego co ja pamiętam, jest membrana, która, które nacisk powoduje czy kondensację w każdym bądź razie, to ala prądniczka, czy ala zawór, nie wiem jak to nazwać, potencjometr, o potencjometr, tym bardziej potencjometr, który na liczniku pokazuje nam odczyt. I tak jak powiedziałem, ta prądniczka kosztuje około stu sześćdziesięciu, przepraszam, stu trzydziestu do stu czterdziestu złotych. A nie wiem, skąd mi to sto sześćdziesiąt się wzięło. I zamiast tego kupujemy, moi drodzy, taki ono nypelek M dwanaście razy półtora na M dwanaście razy półtora, bo tu jest też gwint M dwanaście razy półtora. Kupujemy do tego około czterech i pół do pięciu metrów przewodu hydraulicznego M dwanaście razy półtora w kawałku lub w częściach. Znaczy w częściach chodzi mi o to, że w dwóch, trzech oczywiście odcinkach. I mamy tutaj zegar, już go wyjmuję, tylko muszę zrobić sobie jeszcze tutaj małą dziurkę. I proszę bardzo, tu mamy zegar. Ten zegar już niektórzy znają, więc już wam go pokazuję. Tada! Zegar do dziesięciu atmosfer od Ursusa C trzysta osiemdziesiąt pięć. Powietrze, olej. Działa, sprawdza się, nie oszukuje. Bynajmniej ja tak uważam. Mam taki zamontowany już parę lat w wózku, tym naszym raczku. I jak najbardziej on wskazuje według mnie prawidłowe ciśnienie. Więc już Wam wszystko tłumaczę. Złączka cztery pięć złotych. pięć metrów przewodu około stu dwudziestu złotych i zegar trzydzieści.
trzydzieści, sto pięćdziesiąt złączka. Około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu złotych trzeba liczyć, czyli wychodzi nam podobnie jak busolka, ale uważam, że zegar jest żywotniejszy. Nie jest to elektroniczne, jest mechaniczny, ma też podświetlenie, więc i w nocy można sobie na światłach podłączyć podświetlenie. Jedyną rzecz, jaką trzeba zrobić, to wyrzucić żarówkę z dwunastu woltów na dwadzieścia cztery, zamienić i jak najbardziej można jechać. No oczywiście na dwanaście też może zostać, tylko trzeba pociągnąć z akumulatora masowy przewód i prądowy z jednego połączyć tu u góry, odizolować, żeby masa nie stykała się z, z masą dwadzieścia cztery wolty, z tego co ja pamiętam, żeby nie było tutaj e, żadnych dodatkowych przebić. E, musi być to odizolowane i tak jak powiedziałem, zegar z pięć metrów przewodu, jak wy to puścicie, najczęściej pod zbiornikiem gdzieś tam coś tam puszcza boczkiem, okroczkiem, czy przy podajnikach. Jak to zrobicie, już jest to nieważne. Trzeba to zrobić tak, żeby miało ręce i nogi. I wywalamy tamten, tamtą busolkę. Zostajemy przy zegarze. Ten czujniczek oczywiście, moi drodzy, najlepiej, żeby zostawić, ze względu na to, że na zegarze nikt nie będzie non-stop patrzył, ale jak się zapali kontrolka czerwona, to od razu i lampka w głowie też się zapali, czy coś jest nie tak. Więc koszty, tak jak powiedziałem, to około stu czterdziestu, zegar około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu, ale uważam, że warto to zamontować. Może ten przewód nie będzie jakoś tam elegancko wyglądał, ale to lubi padać. Aha, jeszcze jedna rzecz. Te prądniczki na rynku są importowane, kosztują około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu złotych. Z importem jest problem taki, że też występuje zero zero trzy i zero zero trzynaście, z tym, że nie jest opisany. Nigdzie nie ma żadnego nadruku, wybitego numeru, nie ma nic. I po czasie, gdy taka, taki czujnik się spali, nie będziecie wiedzieli, co macie, co macie zamontowane, jaki czujnik, czy zero zero trzy, czy zero trzynaście, bo nie ma numerów. I znowu będzie problem. Znowu będzie problem, co kupić. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Nie przedłużam, bo i tak ten odcinek miał być krótszy, zrobił się długi. Trzymta się. Myślę, że do zobaczenia wkrótce. Na razie, hej, cześć.